Cześć, ja jestem Bananowy, a to jest Bioshock Infinite ponownie. Zagram sobie w tą cudowną gierkę. Będziemy kontynuować swoją kampanię, która bardzo mnie, jak mogliście to zobaczyć w poprzednim odcinku, zachwyciła. Ta gra jest naprawdę znakomita, no. Chciałbym zacząć przeklinać po prostu na temat tej grafiki, tej oprawy, tego wszystkiego, że po prostu aż szkoda mi słów, no bo naprawdę wspaniała gra, wspaniałe systemy strzelania, jak i nie tylko, bo graficzna oprawa też się bardzo postarali. Dobra, tu byliśmy ostatni raz. Niezniszczalny wazon. Ha, ha, ha. Dobra. Jak mówiłem, kontynuujemy rozgrywkę. O, banan tam był. No kto by pomyślał. To jest nasz karabin maszynowy. Oż kurwa. Cicho bądź. Nic nie było. O kurwa, może niepotrzebnie strzelałem. Kurwa. Może i tak by się nie obeszło, co? A! Dobra, chyba zginął. Co myślałeś, że będziesz cwany? Za cienki w uszach jesteś. A! Kurde! Spal się, gnido! Niepotrzebnie wywołałem ten alarm. O, szryj szmato nazistowska. Kurde. A! No ja nie mogę. Z tą pałą to sobie matkę pobij. Ha, i co? A! Co to jest? Co to jest? Ała, co to jest? No co to jest? To w ogóle nie chcę umrzeć.
Kurwa! Co to miało być? Co to miało być, ja się pytam. Ja pierdolę, kurwa, nie mogę. Nie mogę, po prostu nie mogę. Co to było? O, amunicja przyda się. Ja nie mogę, kurwa. A co to miało być w ogóle? Dobra. Okradnijmy sobie ten domek, to pomieszczenie. I myślę, że śmiało możemy ruszać przed siebie. Przez to jakże niegdyś nieopuszczone miasto, ale teraz już totalnie. Wszędzie pusto. Mam nadzieję, że to nie na... Fuck! Co to jest? Co to jest? Co to jest? No nie ma tak wszystko z zaskoczenia. Okej. Już ogarnąłem, że tą mocą można owładniać. Z początku to nie było dla mnie takie do skumania. Ale teraz już rozumiem. Którym klawiszem się patrzyło, gdzie mamy iść? Czy to nie był klawisz F? N. O, to był klawisz N. Znowu? No nie miałeś być wyrodnym działkiem. Kurde. Nie wiedziałem, że tak krótko trzyma. Dobra. Przepraszam, muszę sobie... O, dźwięki przyciszyć. Nie wiadomo, jak się darłem do mikrofonu. Koniu! Koniu, znowu masz coś w dupie, tylko tym razem to jest dezaktywowane. Chodź tu, koniu, dosiądę cię. Nie mogę cię dosiąść, szkoda, koniu. Ale mielibyśmy wspólną, fajową przygodę, koniu. Ciekawe, czy uciekniesz. Koniu. Ty to jesteś. Ej, ten koniu jest niezniszczalny. Pewnie przez to. O to, to. To, dobra. W którą my idziemy stronę, okej. Wow, tu już się zaczyna robić mrocznie. Dobrze, co to jest? Wąż gryzący pana, a nie, nie gryzący. Wąż łapiący tego pana za piersi. Choć mu nie wychodzi. No dobra. Coś myślę, że tu będzie nie najciekawiej.
Wręcz przerażająco. W ostatnim odcinku były spadki FPS-ów, mam nadzieję, że teraz ich już nie będzie. Znowu jesteśmy w jakimś dziwnym miejscu. Tu jest człowiek. Da się jakoś schować broń? No sorry, nie da się. Proszę się nie bać, ta... Fuck! Mówiłem, że ta broń jest nieszkodliwa, nikomu bym nie zrobił krzywdy, a wy musicie wyciągać broń, tak? Chciałem, żeby was nie krzywdzić. Chciałem! Poniekąd. Fuck! God damn it. No nie chciałem was naprawdę bić. Kurde, ja już kituję chyba, umieram. Wszystkich już zabiłem? Tu coś jest, tu coś jest. O, trochę tego jest. Mamy nagranie. Odsłuchajmy.
And when the angel Columbia gave unto the founders the tools to build a new Eden, they did so without hesitation. For 85 years they prepared the way of the Lord.
Dobra.
But when the great apostate came, he brought war with him, and the fields of Eden were soaked with the blood of brothers.
Ciut tu cię... Czy jestem zjarany, czy to tak światło pada? Dobra, wyjdźmy z tego pomieszczenia. No, w ogóle lepiej stąd wyjdźmy.
The only emancipation he had to offer was death.
Ale nie z gry przecież. I idźmy tam, gdzie nas prowadzi magiczna strzałka. Tak, będę na nią mówić magiczna strzałka, to dobre określenie.
And so, the prophet led us into Peking, where we demonstrated to the Sodom below the true mission our founders had given us.
Co się dzieje? You don't have a no...
And when the mandarins and hypocrites of Washington betrayed him, our prophet did not yield. He did not come crawling for their forgiveness.
Nie mogę nic zrobić. Ale strzelać mogę, co nie? Myślałem, że nie mogę, szkoda. Że stało się tak, jak się stało. Ale trochę mi tu ciemno. Fuck! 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 Nic nie widzę, nic nie widzę. Fuck, ja naprawdę jestem na ślepo. Wow, strzelałem na ślepo, biłem na ślepo i ogólnie nic nie widziałem. Okej. No giń, mnichu, Shaolin. Sekret mnicha w twoich spodniach.
No co, myślisz, że fajny jesteś, bo skakać umiesz. Moja mama potrafi tak samo. O, tylko że moja mama nie gra w Bioshocka. Nawet sporo kasy macie, prawiczki. Dobra, lećmy w dół. W dół, w dół, w dół. Ui, o, ui, no, nie mogę wejść. Będziemy taką hieną cmentarną i ich okradniemy. Co to jest? Health Infusion. Left, right, right. Select, enter, accept, escape, cancel. No dobra, no to klikam enter.
Nice.
Dobrze. Biedactwo wy moje. Dobra, magiczna strzałka mówi, żebyśmy podeszli pod te drzwi. Bronie przeładowane. No dobra.
After 1 o'clock this afternoon, the scoundrel, believed now by many to be Vox Populi, began his terrible rampage.
To wrona. Nie wiem, czy w tej grze może mi coś jeszcze zaskoczyć, ale myślę, że na pewno coś takiego będzie.
Trouble began almost instantly. Full of wrath and
Nie wiem, w jakich my kurwa czasach jesteśmy, ale że tu winda jest? No ja nie mogę, no. Full wypas. Ała. Gdzie my jesteśmy? Amelium, nie pomalujesz, wyjdź stąd. Może jednak nie. Znowu autosaving. Te autosavingi zawsze mnie... Nie wiem, czy dobrze to wymawiam. Denerwują mnie. O, kupię to sobie. Ale ja mam... O nie, mogę. Ale ja mam pełne życia. Pistol ammo. To ja sobie kupię trochę tego. O, mam pełno. Dobra, też mam pełno. Salt, salt. Kupmy sobie jeszcze salt. Teraz już wiem, po co jest, po co są pieniądze. Czyli tak, karabin mamy pełen, wszystko mamy pełne. Czy to są ludzie? Tak, to są ludzie, a to jest oko. To są ludzie, tak? Czy ja byłem na tyle dziwny, że powiedziałem, że to są ludzie? Goddammit. Dobrze. Tam nie ma ludzi. Może wprowadziłem was w błąd. Co tam mamy? Nic. Coś tu mamy. Okej. Wyjdźmy z tego pseudolamerskiego biura.
O, pieniądze. Pieniądze. Strzałka prowadzi nas tam, ale my wejdziemy tu. W tajemne wejście za książkami. Czy to jest więzienie? Tak, to jest więzienie. A tu coś fajnego! Co to jest? Gear is special clothing that grants you unique abilities. You can only four piece at time on per time. Okej, dobra. Co to jest? Nef pants. Spodnie. Dobra. Okej. Pieniądze. A w tej celi mamy coś oprócz zgniłych warzyw? Wiecie co, mówiąc, że ta gra może mnie nie zaskoczyć, myliłem się. Tak samo, że tu są ludzie.
Why do you do this? I just want to go back to my family.
Słyszycie ten dźwięk? To kurwa jest! Co to kurwa jest? Co to jest? Co? Co to było? Ja się pytam, co to było? O, ja pierdolę. Co te wrony mu zrobiły? Kurwa. Co to miało być? Dobra, idziemy w swoim parku. Right mouse to create explosive trap. Trap, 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 ale znaczy...
I shall not fail again!
Co jest?
Failure! Failure!
Co to było? Oła! With Devil Keys, equip, hold and release right mouse to create an explosive trap. Dobra, widzę, że mamy pierwszego bossa, ludziska. Trzeba się przyłożyć. Dobra. Gramy w FIFA, dawać! Zgrywasz koksa, cwaniaku. I tak nie jesteś taki dobry jak ja. Widzisz? Już umierasz, frajerze.
Co za mną jesteś? Giń! To jest magiczna Jest! Zabiliśmy go! Jest, jest!
What's this?
Co to?
A new kind of vigor?
Wow, kolejna supermoc! Co ona nam da? Widzę ptaka, może... Będziemy mieć te wrony? Ale fajowo! Ale hardkorowo.
Press to summon murderous crows. Hold and release to create a nest trap.
Ale ekstra. Fajnie. Mamy wrony. Zobacz. Wow, rzuciłem je tam. Fajne. Podoba mi się to. Ale co to jest w ogóle? Co to kurwa jest? Trochę tu ciemno i mało widzę. Ale mamy kolejny prezent. Czapeczka! 70% change 300 damage over 4 seconds. Okej, okej, okej. Cześć, ziom. Dobra. Jak rozumiem, do tych drzwi. I znowu w tym miejscu.
Bet I can get to Monument Island from that station.
Fajowo! Idziemy tutaj, przeszukamy. Mam nadzieję, że będzie coś. Jestem pazerny na pieniądze. Na amunicję w sumie też. Ale jeszcze chciałbym poogarniać tutaj te miejsca. Bo w nich może coś być. Z tego, co czytałem o tej grze, to warto eksplorować takie tereny, ponieważ pieniądze są potrzebne. A! Ja naprawdę będę musiał sobie zmniejszyć czułość tej myszy. Gdzie my jesteśmy?
Slimmer. His eyes were...
Słyszę jakąś kobietę. Albo radio.
Color were his eyes?
No nic. Jestem przekonany, że jeżeli ktoś tu będzie, współczuję im.
I can't remember. His eyes were bigger than that. Squinty.
Okay, miss, can you recall his hair color?
It was, red and curly? He looked Irish to me. Yes, like that.
Okay, what about his temperament?
Oh, he was certainly an anarchist.
Ty ścierwo! No, zżryjcie go już.
Dobra. Po koledze.
This what you wanted?
Myślę, że będzie ich tu więcej. Dlaczego on się spalił? Przecież ja mu nic nie zrobiłem. No, współczuję najbardziej tej pani, która w sumie była taka niewinna. Ale mam nadzieję, że ona chciała odejść z tego świata, bo policjanci ją zgwałcili i nie chciała już dłużej żyć z tym brudem na sobie i może nie powinienem mówić o takich skrajnych przypadkach, które nie wypada się o nich mówić, o, ale jakieś sformułowania musiałem użyć. Dobra, teraz tam.
Hey, who's there? After him!
Assassin's Creed! Dobra, ty już sobie tam spłoń. A my idziemy przed siebie! Przeładowana? Przeładowana. Okej. Do przodu! O, mamy więcej amunicji. Dobra, maksymalna pojemność 35, spoczko. Czy ja coś tutaj czytałem? Widziałem? Dobra. Idziemy. A, śmietnik. W śmietniku nic nie było, to i też. Wchodzimy tu. Enter Leave Area. A, zobaczymy, co to będzie. Koniec rundy to będzie. Takiej krótkiej. Dzięki za oglądanie. Nie spodziewałem się też, że koniec. I cześć, do zobaczenia, żeby być ze mną na bieżąco, subskrybuj mnie. To nie jest obowiązkowe, a jak najbardziej widziane. Dzięki. Cześć!